Opel Insignia w bardzo fajnej wersji wyposażenia i z udokumentowaną historią. Zapraszam do prezentacji. dwa tysiące jedenasty rocznik, niecałe dwieście osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, dwa litry diesel. Auto, jeżeli chodzi o stan wizualny, myślę, że spokojnie można powiedzieć, że jest w bardzo dobrym stanie. Nie znalazłem tutaj żadnych ognisk korozji czy poważnych uszkodzeń. Oczywiście nie będziemy tutaj mówić, że auto jest idealne, bo na pewno jakieś ślady użytkowania, e, znajdą się na tym samochodzie, ale myślę, że spokojnie można powiedzieć, że jest ono bardzo ładne. dwa litry diesel, e, samochód już z wyeliminowaną wadą, jeżeli chodzi o smok oleju, zastąpione to, e, tą taką wersją, e, bezawaryjną, więc nie trzeba tutaj tematem tej uszczelki smoka się zajmować. Kto zna się na Insigniach, poczyta trochę na ten temat, to wie, że te samochody z tym miały problem. Poza tym naprawdę auto, jeżeli chodzi o stan mechaniczny, zadbane. Standardowo przed zakupem wykonaliśmy badanie techniczne, na którym sprawdziliśmy stan mechaniczny tego samochodu, na co oczywiście mamy również dokumentację. Ładne, czyste, zadbane wnętrze. Mamy asystenta świateł drogowych, mamy również dwustrefową automatyczną klimatyzację, podgrzewane fotele, nawigację. Fotel kierowcy sportowy, regulowany częściowo elektrycznie, jest oczywiście tempomat, e, wielofunkcyjna kierownica, elektrycznie regulowane oraz składane lusterka oraz elektryczna klapa bagażnika. Bardzo dużo miejsca z tyłu. Kto jeździł Insignią, wie, że te samochody są naprawdę komfortowe i bardzo przestronne i moim zdaniem bardzo konkurencyjne w swojej klasie, między innymi jeżeli chodzi o cenę. Zajrzyjmy jeszcze do bagażnika, bo, e, no jest tutaj również to moim zdaniem bardzo duży atut tego samochodu, no bo jest on moim zdaniem ogromny. Myślę, że świetne rozwiązanie, jeżeli ktoś szuka komfortowego, dużego kombi, które naprawdę spala niewielkiej ilości paliwa. Serdecznie zapraszam do kontaktu, pomożemy w finansowaniu tego samochodu, bierzemy auta w rozliczeniu i pamiętajcie, że skupujemy samochody za gotówkę na terenie całej Polski. Również w ten sposób ten samochód uzyskaliśmy do sprzedaży, także jeżeli macie jakieś auto, wysyłajcie formularz przez stronę, zrobimy wycenę, dojeżdżamy i tak naprawdę nawet w ten sam, maksymalnie w następny dzień staramy się te samochody odbierać, płacimy gotówką bez tracenia czasu, także zapraszam do kontaktu i do zobaczenia na prezentacjach kolejnych samochodów.